Oto odcinek, w którym skonfrontuję i rozwiążę najbardziej denerwujące i w kółko powtarzające się em, zagadnienia urodowe, takie beauty problemy, które występują latem i zimą. Wycierający się od okularów podkład. Możemy tutaj wyróżnić trzy etapy. Po pierwsze, podczas kupowania okularów zwróćcie uwagę na te, które mają jak najmniejszą powierzchnię styku i są jak najlżejsze, bo one najmniej będą wkurzać. Etap drugi. Make-up. Pamiętajcie po pierwsze, żeby nakładać jak najmniej kosmetyków. Cienkie warstwy sprawią, że całość będzie trzymała się lepiej i mniej będą widoczne jakieś tam dziury i fałdy podkładowe i tak dalej. Po pierwsze, można zamiast zwykłej bazy do twarzy użyć odrobinę bazy pod cienie. Ona zwykle naj-, jest najbardziej lepka i najlepiej trzyma wszystko, co się na nią potem nałoży. Więc odrobina bazy, cyk, cyk, wklepujemy. Gotowe. Potem podkład. Podkładu w to miejsce nakładajcie, no właśnie, najmniej jak się tylko da. Jeśli przesadzicie z ilością, to odciśnijcie nadmiar w ręcznik papierowy albo chusteczkę. A potem czystą stroną Beauty Blendera rozklepcie całość, żeby twarz była ładna i gładka. W końcu po to ten podkład tam idzie, nie? I na koniec pudrowanie. Tylko nie, nigdy pędzlem. Nie, żadne omiatanie pędzlem, słuchajcie. Puder wklepujemy. I najlepiej do tego celu sprawdzi się albo puszek, albo już wcześniej użyty Beauty Blender. Wklepanie bardzo małej ilości, ale mocno utrwalającego, matującego pudru da Wam naprawdę rewelacyjne rezultaty, zwłaszcza jeśli chodzi o mat i trwałość. No i trzeci etap, yy, no, czyli ratowanie tych małych dziurek i zaczerwienień, które już powstały. Najlepiej do tego celu sprawdzi się po prostu Wasz palec. Dokładnie ten. Albo ten. Po prostu bierze, bierzecie. Ale nie, to jest serio, jakby naprawdę one najlepiej działają, tak? Ja wiem, jak to wygląda. Teraz ktoś pewnie ogląda bez dźwięku i się zastanawia, co tu mówię. Mała dygresja, po prostu te palce zwykle mają najmniejszy nacisk i robią delikatne oklepywanie. Co ja pocznę. To po prostu fizjologia, tacy jesteśmy. Bierzemy te paluchy i delikatnie przeklepujemy to miejsce. Puder i podkład delikatnie nam się ładnie i równo rozprowadza i całość nie powinna być tak naprawdę zbytnio widoczna. Ścierający się podkład i czerwony cieknący nos. Po pierwsze, wydmuchajcie się raz i porządnie. Po drugie, nie pudrujcie okolicy nosa, bo dzięki temu bardzo łatwo e, poprawicie odrobiną podkładu czy odrobiną korektora właśnie cały ten obszar i nikt nie będzie widział. No i po trzecie, wspomóżcie się patyczkami higienicznymi, bo one ułatwiają i sprawiają, że można się lepiej wyczyścić. O tak.
Nietrwały makijaż oczu. Po pierwsze, użyjcie dobrej bazy. Moim totalnym ulubieńcem, sztosem nad sztosy jest Glitter Primer z N Y X-a, bo to jest najbardziej lepka baza, która sprawi, że to, co do niej przykleicie potem, wytrzyma krew, pot, łzy, yy, na pewno lato, yy, albo co najmniej nawet wojnę wodną na podwórku w ogrodzie. <laughs> Cokolwiek, co tam się latem robi. Drugi sposób jest dla osób, które przede wszystkim uwielbiają minimalistyczny makijaż, ale taki, który jednak robi wrażenie i coś tam jest na tym oku. Zwłaszcza jeśli lubicie, kiedy się świeci. Polecam wtedy stosowanie cieni w kremie, tych w słoiczkach i tych w tubkach z aplikatorem. Zwykle ich formuła jest bardzo trwała i taki produkt nie potrzebuje niczego więcej. Na gołą powiekę wklepujecie odrobinę, pięknie się błyszczy, tuszujecie rzęsy i nara. To akurat nie jest rozwiązanie dla mnie, bo ja albo idę full make-up, albo mam to gdzieś i, i nie mam nic. Ale rozumiem, że wiele z Was takie rozwiązanie może na maksa satysfakcjonować. Spierzchnięte i popękane usta. To oczywiste, że w ciągu dnia warto używać odżywczego balsamu, ale co jeśli chcecie zaszaleć z kolorem? No nie decydujcie się kompletnie na żadne pomadki, które mają matową konsystencję, ale weźcie swój ulubiony produkt i pomieszajcie go z balsamem. Najpierw rozprowadźcie sporą ilość balsamu do ust, a następnie na tą bazę nałóżcie swój ulubiony produkt. I już, gotowe. Mamy odżywczość i mamy kolor. Poza tym bardzo ważna sprawa jest taka, i to jest coś, czym moje usta wygrywają od lat, to to, że ja bardzo dużą, najbardziej odżywczego balsamu na bazie lanoliny, bo te na mnie najlepiej działają, nakładam na noc. Nie na dzień, ale właśnie w nocy. Wtedy usta się na maksa regenerują i rano są jak nowe. Ochrona skóry przed słońcem. No to to chyba już każdy wie totalnie, że warto każdy odsłonięty fragment skóry chronić przed słońcem przy pomocy, no właśnie, jakiegoś preparatu, który zawiera filtr, czyli tak zwany S P F. Pamiętajcie jednak, że to jest, to jest czynnik, który chroni Was przed promieniowaniem U V B i fajnie, jeśli jego wartość wskazuje trzydzieści lub więcej. Zwróćcie też uwagę na filtry, które mają ochronę przeciwko promieniowaniu U V A i to jest wyrażane w P A i w plusikach. Spoko, jeśli tych plusików będzie co najmniej dwa. Sucha, zziębnięta skóra. Warto ją chronić przed zimnem, zamieniając swój krem na bazie wodnej na krem o tłustej konsystencji. Podobnie możemy zrobić z podkładem, zamieniając ten wodny na ten bardziej tłusty. Zwykle takie podkłady występują w formie sticka, Albo sprasowanego kompaktu, tylko że w sumie nie są kompaktem, bo nie są suche, tylko właśnie o tłustej konsystencji. Na pewno wiecie, o co chodzi. Ale w sumie to nie tylko takie podkłady się do tego nadają, bo większość prawdziwych, oryginalnych azjatyckich kremów B B ma też ten faktor ochronny, dlatego że po to właśnie one powstały. Oprócz ochrony przed słońcem, chronią one bardzo często też bardzo dobrze przed zimnem. A jeśli nie chcecie wymieniać swojego standardowego kremu na taki bardziej tłusty albo ta konsystencja Wam nie odpowiada, to do swojego normalnego kremu dodajcie maksymalnie, dosłownie maks, dwie krople e, serum właśnie na bazie olejków. Świecąca się skóra. No i powody mogą być dwa, bo możemy się tak strasznie spocić i mieć twarz po prostu mokrą. A druga strona medalu to to, że możemy się świecić od nadmiaru sebum. Jeśli chodzi o pot i trwałość waszego makijażu, pamiętajcie, że dobrymi krokami i dobrymi kosmetykami zrobiony makijaż nie powinien w ogóle spływać od potu. Nie powinien się ruszać, o ile nie dotykacie łapskami. Błagam Was, nie narzekajcie na brak trwałości makijażu, jeśli dotykacie swojej twarzy, albo jeśli Wasza twarz dotyka innych ludzi. Bo możecie siebie nie dotykać, ale inni mogą Was dotykać. E, także warto o tym pamiętać. Pot po prostu osuszcie, powachlujcie się i powinno być wszystko naprawdę totalnie nietknięte. Jeśli chodzi jednak o sebum, to to jest czynnik, który może sprawić, że nasz makijaż może wyglądać na lekko zważony, wytarty, po prostu no już taki schodzony. Chcemy zminimalizować ten efekt, więc warto dobierać dobrze kosmetyki wszystkie, które kładziemy na skórę, od pielęgnacji poprzez wszystkie warstwy i im mniej ich dajemy, a im fajniejszy efekt one dają, czyli na przykład są mocno matujące, ale kładziemy je konkretnie tutaj przy nosie, bo tutaj mamy z tym problem, tym lepiej to tak naprawdę na, na siebie podziała. Odsyłam Was też do mojego filmu, który nakręciłam kilka lat temu, ale jest nadal aktualny, z siedmioma poradami, co zrobić, jeśli macie problemy yy, z brakiem trwałości podkładu. Ale czekajcie, czekajcie, wracając jeszcze do tego sebum. Chcę dać konkretną receptę na to przecież, nie? Tak. Nie dotykajcie, po pierwsze, i nie pudrujcie od razu. Pierwszy krok to chusteczki matujące i takie chusteczki powinny już sobie naprawdę bardzo dobrze poradzić z naszym świeceniem i skóra i makijaż powinny wyglądać fajnie i świeżo. Pamiętajcie przy tym, żeby nie dotknąć twarzy oczywiście naszymi dłońmi, tylko samymi chusteczkami. Nigdy ich nie pocierajcie, tylko przykładacie, odciskacie. Przykładacie, odciskacie, zmieniacie miejsce co chwilę, zmieniacie miejsce chusteczki, zmieniacie miejsce nacisku do twarzy. I dopiero wtedy, jeśli ten efekt nie jest wystarczająco zadowalający dla Was, dopiero wtedy skuście się na naprawdę odrobinkę matującego pudru. Im mniej, tym lepiej.
Przyklapnięte od czapki włosy. Nikt nie chce wyglądać jak smutna, e, spocona kurka, więc warto przed tym, jak nałożymy swoją czapkę, zebrać wysoko włosy, zawinąć, zabezpieczyć gumką i na taką piękną fryzurę nałożyć czapkę. Jeśli lubicie wypuścić grzywkę, to śmiało ją wypuśćcie, ale gwarantuję Wam, że niezależnie od czasu, jak długo nosicie tą fryzurę, jak rozpuścicie włosy, to nadal one będą fajne, puszyste i będą miały objętość. Zapamiętajcie bardzo dobrze, bo wszystkie te patenty przydadzą Wam się w tym roku na Polandrock Festival, na który serdecznie Was zapraszam. Od drugiego sierpnia razem z Remkiem, z Maćkiem i z Izakiem będziemy działać w Kostrzynie nad Odrą, w strefie Play, bo tam będzie działo się coś niesamowitego. Bo lato i zima spotkają się w jednym miejscu.
Spotkają się w jednym miejscu.
To Wy wybieracie, czy bawicie się w bardziej letni sposób, czyli na przykład zjeżdżając na zjeżdżalni wodnej, czy w strefie zimowej, rzucając się na przykład śnieżkami. Każdy bawi się jak chce, bo hasłem przewodnim jest Play Your Way. Także zapraszam serdecznie, przygotujcie rączki na przybicie piąteczek, bawimy się razem. Do zobaczenia, pa!